Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić pojazd drzewkowy nacji włoskiej poziomu 8. Jest to oczywiście czołg średni P.44 Pantera. Tak jest, tak jak Wam obiecałem, lecimy dalej do dziesiątki i dzisiaj bierzemy na warsztat Panterkę. Pojazd nietuzinkowy, szczerze powiem, aczkolwiek patrząc na choćby nawet właśnie Progetto, ciut może ma swoje mankamenty, jak i również zalety i dzisiaj te dwa pojazdy sobie porównamy. Doskonale wiecie, na wcześniejszych poziomach nie mieliśmy jeszcze tego systemu automatycznego doładowania. Już od poziomu 8 zaczyna się właśnie system doładowania. Najpierw omówimy sobie pokrótce pojazd w garażu, później zrobimy oczywiście testy i pojedziemy jedną bitwę. Wygląd. Pojazd jest naprawdę dość masywny i powiem Wam szczerze, że potrafi dużo, dużo więcej odbić choćby nawet niż Progetto. Kolejna rzecz i można powiedzieć, że też przez to troszeczkę cierpi na mobilności i na zwinności w porównaniu właśnie do tego pojazdu. Patrząc ogólnie na sylwetki, ten pojazd jest o wiele, wiele mniejszy, bardziej zwinniejszy i przyjemniej moim zdaniem się gra, aczkolwiek Pantera ma swoje również zalety. Zobaczymy jej parametry, jak one się prezentują. Jeżeli chodzi ogólnie o moje odczucia i grę tym pojazdem, byłem naprawdę mile zaskoczony, bo i mobilność jest bardzo fajna i byłem mile zaskoczony również gabarytami pojazdu, gdzie pojazd naprawdę fajnie sobie radzi, jeżeli chodzi o ogólną grę. Jakbym miał porównywać choćby nawet właśnie z Progetto, Progetto zdecydowanie jest fajniejszy z tego względu, że jednak pojazd jest bardziej poręczny, jest mniejszy i patrząc choćby nawet na jego maskowanie jest dużo, dużo lepiej. Ale zobaczmy parametry właśnie Pantery, jak one nam się tutaj przedstawiają. I mamy moduły. Silnik 750 koni, współczynnik mamy 16,5 konia na tonę, 60 km na godzinę, tak więc jest lepiej niż na Progetto, 20 km cofania i szansa na pożar 10%. Działo jest to 90 mm, podobne jak na Progetto. Czas celowania, zobaczcie, bardzo fajny jak na pojazd drzewkowy, 2 sekundy 10. Celność również jest bardzo dobra, 0,33. Celność w ruchu gorsza, maksymalny zasięg 720 metrów, podnoszenie działa 20 stopni, opuszczanie minus 8 stopni. W porównaniu do premki jest tylko o 1 stopień gorzej, tam mamy minus 9 stopni. Seria strzałów, 3 pociski w magazynie i pomiędzy pociskami mamy 2,5 sekundy, gdzie na premce mamy 2 sekundy. Jeżeli chodzi o przeładunek, bardzo podobny, nie ma aż tak bardzo dużej różnicy pomiędzy tymi dwoma pojazdami.
Jeżeli chodzi o prędkość obrotu, zobaczcie, 46 stopni, jak na tak potężny pojazd, powiem Wam, że naprawdę wartość jest bardzo fajna. Opory gruntu nie są złe. Obrót wieży 32 stopnie na sekundę, tak więc tu jest też również bardzo fajnie. Zasięg spota 380 metrów, w porównaniu do premki mamy o 10 metrów mniej, premka posiada 390 metrów i radio 710 metrów. Pociski i to jest duży plus, szczerze Wam powiem, bo mamy na pociskach podstawowych AP, gdzie ta prędkość tych pocisków jest lepsza niż na premce, mamy 1050 metrów na sekundę, ale za to na APCR-ach, czyli na pociskach tych premium, mamy prędkość gorszą niż na premce, 1100 metrów na sekundę. Pancerz, i to jest bardzo istotna sprawa. Zobaczcie, pancerz mniej więcej tak wygląda. Powiem Wam, że ta wieża również potrafi czasami coś odbić, jak i również kadłub. Pojazd bardzo fajnie taranuje. Jeśli chodzi o uszkodzenia, 240 na strzał, penetracja taka sama jak na pojeździe premium, 212, 259, tak więc tu parametry są identyczne. Pancerz wieży, zobaczcie, 120 mamy z przodu, 60 boki, 60 z tyłu. Tak więc to są takie, można powiedzieć, suche dane, jakie ja wyposażenie dałem na Panterze, jak nią grałem, jak expiłem właśnie dziewiątkę. Ano dałem takie same jak tutaj, czyli dosyłacz, tak jest, możemy zamontować dosyłacz przy automatycznym ładowaniu. Możemy zamontować dosyłacz, stabilizator i wentylację. Takie same właśnie wyposażenie dałem na Panterze. Dodatkowo do tego sprzęt eksploatacyjny, duży zestaw naprawczy, duża apteczka, dodatkowo jeszcze racje żywnościowe. Tak wyglądają suche dane i teraz pojedziemy sobie, zobaczycie, jak pojazd się prezentuje w testach. I tu zaprezentuję Wam jedną ciekawą, istotną, bardzo istotną rzecz, a mianowicie wykrywanie i maskowanie. Zobaczcie, Pantera została wyświecona, a Progetto nie. Różnica pomiędzy załogantami jest niewielka, jeżeli chodzi właśnie o kolegę, gdzie można by było porównać te takie najważniejsze perki obaj posiadamy, ale po pierwsze zasięg spota premka posiada większy, czyli 390 metrów, gdzie pojazd drzewkowy 380 metrów. Druga sprawa jest taka, że gabaryty Pantery są o wiele, wiele większe. Jeszcze raz wykryjemy i zobaczcie. Wystarczy, że cofniemy do tyłu, nawet oddam strzał i pojazd Progetto nie traci maskowania. Zobaczcie. To jest naprawdę dość istotna sprawa. Nawet te 10 metrów zasięgu spotowania to naprawdę dużo daje. Dobra, pojedziemy do przodu, zobaczymy, przy jakiej odległości kolega mnie wyświeci. Oczywiście chciałem bardzo, bardzo podziękować Grimface'owi za teściki. I zobaczcie, tutaj mamy 318 metrów, dopiero Progetto dostał spota. No i mobilność. Pomiędzy pojazdami różnica jest taka, że pojazd drzewkowy 60 km na godzinę, a Progetto, czyli Premka 55 i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na długiej prostej. O, Premka zdecydowanie, zdecydowanie lepiej się zbiera. Zobaczcie zresztą sami. Fakt, to jest długa droga do przebycia i na sam koniec nie byłbym taki pewien, gdzie jednak prędkość ta maksymalna 65 km na godzinę może zdecydować o wygranej, ale czy tak się stanie? Zaraz zobaczymy. Jeszcze jest kawałek drogi do końca, do mety. No i zobaczcie, jednak te 5 km na takim długim dystansie robi delikatną różnicę, niewielką, ale delikatną. Aczkolwiek na krótszych dystansach premka zdecydowanie lepiej się zbiera. A jak to wygląda w podjeżdżaniu pod górkę? No i zobaczcie, premka totalnie odchodzi. Naprawdę pojazd, powiem wam, premka ta włoska jest świetnym pojazdem. Niesamowicie, kurczę, i mobilnym, i bardzo przyjemnym w grze. Jeżeli chodzi oczywiście o Panterę, również jest bardzo przyjemna, ale no nie jest tak może zwinnym pojazdem właśnie jak Premka. Premką zdecydowanie więcej możemy sobie pozwolić. I zobaczcie, tu będzie pokazane, jaka jest kolosalna różnica. Jednak gabaryty, no to jest zabójstwo dla Pantery w porównaniu właśnie do czołgu premium. No i dobra, nie będziemy już męczyli Panterki, jednak podjazd pod górę zdecydowanie wygrywa pojazd premium. Jest kolosalna różnica. A co z obrotem? Jak będzie wyglądał obrót pomiędzy tymi dwoma pojazdami? No i zobaczcie, niby Pantera jest takim klocem, ale obrót jest, można powiedzieć, taki sam. Tak więc tak wyglądają testy tych dwóch pojazdów, a teraz pojedziemy jedną bitwę. Tak jest, jedna bitewka, spokojnie myślę, że wystarczy. Mapa Overlord. Patrząc ogólnie na opuszczanie działa, minus 8 stopni, no może być problem na tych górkach, ale nic. Zobaczymy, jak nas wylosuje. Mamy jedną artę, na szczęście jesteśmy na topce, nie ma zbyt wiele ósemek. Jeżeli chodzi o bitwy z pojazdami na wyższych poziomach, bardzo podobnie można powiedzieć wyglądają, jak i również na pojeździe premium. Musimy bardzo uważać z tego względu, że patrząc ogólnie na ten pancerz, no niby coś tam trochę jest, ale słuchajcie, na jednak 9, na 10 poziomie doskonale wiecie, jak potężne są działa, jak i również ich penetracje. Tak więc ten pancerz naprawdę o niczym nie świadczy.
No i dobra, pojedziemy na środek, zobaczymy, jak będzie to wyglądało, jeżeli chodzi o opuszczanie działa. Ogólnie ekspiąc, powiem wam, dziewiątkę, jak robiłem, bardzo przyjemnie mi się grało tym pojazdem, polecam jak najbardziej. Powiem wam szczerze, no bardzo jest pojazd, można by było go porównać do premki, bardzo podobny, dość przyjemny w grze, fajna penetracja, mobilność, tak więc jest sporo zalet. Jedynie co, no to może nie jest tak bardzo zwinna jak premka, ale Pantera również daje radę. Dobra. Co my tu mamy? Jakiegoś wariata? Aha, Włocha. To czyli jest pojedynek 1 na 1, tak? Ale ja boję się o tą artylerię. Gościu tutaj, kurczę, zraszował tak konkretnie. Starajcie się nie wjeżdżać tutaj w tą nieckę, w ten dół, z tego względu, że jeżeli będzie ogarnięta drużyna, nie macie kompletnie ucieczki stąd, jesteście zamknięci. No chyba że macie naprawdę dość spore wsparcie. Aha, jest jeszcze i Włoch, kolejny. <laughs> Nie wiem, ta moja arta jakaś śnięta. No nic, przeczekamy, niech chłopaki tutaj pokażą, co potrafią. Dobra. Wcale nie musimy aż tak często używać właśnie pocisków premium. Ta penetracja naprawdę świetnie sobie radzi. Ja nie będę wyjeżdżał, nie chcę zebrać. Kurde, no ci moi też jacyś tacy niemrawi, ci gracze. Ja sam nie wyjadę na niego. Wyjechałbym, gdybym miał jakiekolwiek wsparcie, ale no nie widzę tutaj nikogo. Dobra, chyba zmienimy pozycję. Z drugiej strony będzie mi łatwiej tego gościa obić w środku. Co my tam mamy? RHM-a. No i dobra. Powinienem go skończyć. Tak jest. Ach, niestety, ale jeszcze udało mu się oddać jeden strzał.
No i czekamy na przeładunek. Powyżej 9 sekund, delikatnie z małym ogonkiem mamy przeładunek pierwszego pocisku. Ładujemy kolejny pocisk, zaraz zobaczymy, ile będzie. 8 z małym ogonkiem również. Tak więc 9, 8 i kolejny trzeci. 8, dokładnie 8,40. Powiem wam, Wargaming robiąc właśnie, nie wiem, jak to jest na PC, ale przynajmniej fajnie by to wyglądało, gdyby właśnie te odstępy między tymi pociskami, zobaczcie, były tutaj, można powiedzieć, tak jak to wygląda w przeładunku, czyli mamy pierwszy przeładunek, mamy ciut dłuższy odstęp od tej całej grafiki, jak tutaj właśnie widzimy, i tak dalej, i tak dalej. Fajnie by to wyglądało. Dobra. Ach, zebrałem. Ale zobaczcie, ci moi dalej czekają, kurde. Żaden nie wyjedzie, nie? Miałem szczęście teraz, że ten gościu nie trafił. Wow, udało się skończyć. T-29 wyjechał. No nic, zbytnio wiele punktów wytrzymałości mi nie zostało. Będziemy teraz snajpić. A przynajmniej postaram się. Dobra, jest tygrys. A gdzieś jest IKV, gdzieś kampi IKV, czyli włoska niszczarka. Ciężko pewnie będzie ją wykryć, ale nic, podjedziemy. Może tego aha, tygrysa już nie ma, została premka włoska. Okej, gościu akurat nie jest skupiony na naszej osobie. No i dobra, jest nasz. Okej. 6 do 5. 2600 uszkodzeń, niewiele jak na razie. Na ósemkach powiem wam, że czy to premka właśnie, czy to kurczę właśnie ta panterka świetnie sobie radzi. No, chociaż Arciarz teraz dał popis swojej inteligencji. Dobra, jest Black Prince. No ja nie będę miał tu zbytnio opuszczanie działa, jednak to nie minus 10 stopni. Ups, to było ryzykowne. <laughs> Tu jest jeszcze ISU. Podejrzewam, że kurczę premką nie miałbym tutaj spota, szczerze powiem. Bo nieraz już właśnie miałem takie bitwy, gdzie grałem premką i on naprawdę, powiem wam, ten kamuflaż ma znakomity. To maskowanie.
Dobra, tego IKV-a spróbujemy pomęczyć trochę. No, wyjedź kolego. Dosłownie pół metra. O, no jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie chcę wyjechać, no. <laughs> To jest właśnie RNG. Jakby, kurczę, może ta T28 wjechała na bazę. Dobra, tam jest tygrys. Ja używam teraz akurat pocisków premium, z tego względu, że staram się oddawać strzały na odległość, a jednak te APCR-y są dużo, dużo celniejsze. No i tego gościa, tylko abym się pozbył, to już cokolwiek będę mógł robić. No, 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 no. Tu jedzie Francuz, pełniuteńki. No kurde, kończcie tego IKV-a. Co oni tam robią? We dwóch tam podjechali do niego i nie mogą go skończyć. Nie wierzę, normalnie nie wierzę. Dobra, jedzie tygrys. I nie mówcie, że ten IKV dalej żyje. <laughs> Dalej żyje. O, no stój kolego, stój. Dobra. O Boże, tragedia, tragedia. <laughs> Powiem wam, tragedia. Nie wiem, co ten Arciarz robił. Ale no czasami tak po prostu bywa, że te drużyny są niemrawe. Ja stąd uciekam z tego względu, że jedzie Francuz, na bank jedzie Francuz i aha, już jest. I może być nieciekawie. Na szczęście wybrał kogoś innego. No to jest właśnie tak, że jeżeli nie będziemy dbali o nasze punkty wytrzymałości później, no ta gra jest totalnie ryzykowna, doskonale o tym wiecie. Gościu się nie skupia na szczęście na mnie. Dobra.
Na szczęście również nie mają już artylerii. O tak, pięknie, asysta wpadła. Aha, jest jeszcze Black Prince. I to same ogryzki, ja również jestem jako ogryzek. Czekajcie, może na tą niszczarkę będzie bicie. No nie ma. Męcząca jest, powiem wam, męcząca jest taka gra, jak zostajemy już na samej końcówce życia, no ale no niestety. Dobra, wejdzie. No. Dobra. Premka zdecydowanie, tak jak widzieliście właśnie w testach, zdecydowanie szybciej się rozpędza przy starcie. To jest niesamowity plus, jest bardziej komfortowa. Jednak, no mówię, wielkość tego pojazdu jest znacząca. No i gdzie oni są? Byli tu przed chwilą. No okej, Francuz w miarę może mobilny, ale kurde ten Black Prince. W każdym bądź razie, słuchajcie, <laughs> mamy 4800 uszkodzeń, plus do tego prawie 800 asyst. Swoje myślę, że pojazd zrobił. Nie powiedziałem jeszcze o punktach wytrzymałości. 1400, a więc takie standardowe jak na czołg średni na 8. poziomie. I teraz pytanie, który pojazd bym wybrał? Ogólnie wolę, którym pojazdem wolę grać w porównaniu właśnie premka czy drzewkowy. Oczywiście, że premka, słuchajcie, no bo jest jednak ten bonus do zarabiania i nawet używając racji, używając pocisków premium, zawsze praktycznie wychodzimy na plusie, a jednak no, to jest pojazd drzewkowy i tutaj tylko i wyłącznie zależy nam na tym, aby wyekspić dziewiątkę, pójść dalej i to wszystko. Ale mimo wszystko pojazd zostawię sobie w garażu, bo jest bardzo przyjemny. Warto nim się pobawić. No i nie wiem, gdzie jest ten Francuz. 12, 10 sekund do końca bitwy, bo moi kapują. No dobra, niech już kapują, nie chcę mi się ganiać. Zresztą nie wiem, gdzie on w ogóle jest.
No i dobra. Koniec bitwy, zobaczmy jeszcze podsumowanie. Ogólnie pojazd polecam, bardzo fajny, bardzo przyjemnie się expi dziewiątkę. Mamy emeczkę, 4800 uszkodzeń, 4 pojazdy zniszczone. To by było na tyle, tak się prezentuje pojazd drzewkowy 8 poziomu P.44 Pantera. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do usłyszenia, hej!